Click on Zombie Apocalypse.
Siemaneczko ludziska, z tej strony Bladixy, a to jest kolejny odcineczek na moim kanale, to jest... Tak, to jest drugi odcinek tygodniowego daily. I mogę wam powiedzieć tylko tyle z ważnych informacji jeszcze, że udało mi się jakoś mikrofon trochę ogarnąć, żeby było mnie lepiej słychać, że po prostu było no lepiej, prawda? Tu widzę, że jakoś jest dobrze. Postaram się jeszcze ten mikrofon poprawić, napiszcie, czy jest ok, ale co dzisiaj? Dzisiaj nagrywam sobie mapę minigry. Więc tak, dzisiaj sobie będziemy sobie grali w minigry, a wy możecie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, bo lecimy po 100, jeszcze zostały dwa suby, tak, po prostu niesamowite. Lajkacza, zostawcie, wam się podoba ta seria. A my co, my lecimy sobie już tutaj do naszej mapencji. To tu mamy o autorze. Dobra. Hejka, jestem Karampelpi, mam 13 lat, lubię grać w Minecrafta, jestem po dwumiesięcznej przerwie, to moja pierwsza mapka. Myślę, że Ci się spodoba. Jeśli tak, to zostaw diaksa na Minecraft.pl. Aha, wiem, o co chodzi. Tutaj mamy: siema, jestem X Nikori, mam 12 lat, kocham jazdę konną, jestem testerką tej mapki. Mapa jest świetna, wszystko super działa, mam nadzieję, że Ci się spodoba. No dobra, my co, my lecimy sobie, chyba wracamy na spawna. O autorze mamy. Start to nie, zasady. Zasady Game Mode 2. W razie problemu użyj Game Mode 1. Tryb pokojowy, chmury off. Jakie minigry tu znajdę? Minigry. Find the button, 3 poziomy, labirynt, mini sprawa parkour, 2 poziomy, traf do celu. Czas, mapa na około 15-20 minut. Co? Ile? Dobra, lecimy, ty nie ma co czasu marnować. Find the button. O nie, z moimi umiejętnościami może się to źle skończyć. A jaki to guzik? Halo? Find the button 1. Super prosto. Mam nadzieję, że to nie będzie jakieś trudne. Bo ja jestem słaby w Find the button. Dobra, tu nic nie ma. Lecimy sobie. Tutaj nic nie ma. Staram się tu jakoś dokładnie to przejrzeć, żeby nie było. Aha, mamy guzik. Troll. Zabiję, no. Jaki troll? Ty, ty, ty. No. Za drzwiami nie ma. Tu nie ma. W skrzynce nie ma. Tu nie ma, nie ma, nie ma. Ty, to gdzie ten guzik jest?
Ty, to gdzie ten guziol jest? Jakaś podpowiedź? Aha, tabliczka, super. Dobra. Dobra, mamy Find the Button 2. O nie, mam nadzieję, że tu nie ma szczelin przypadkiem. No bo nie lubię. Dobra, to jest napis. Czyli to jest chyba kamienny przycisk, jak coś. O, mamy. Zaraz tych trollów powalę, no. Super, no, no, gratuluję. No, gratuluję, super, no. Że się kurde okaże, że znajdę odpowiedni i go nie kliknę. Super po prostu, nie? Dobra, będzie trochę spamić myszką, ale muszę znaleźć ten guzik. No super, kurde, po prostu gratuluję pomysłu na mapę. Dobra, ostatnia ściana. A tu teraz lecimy tu. Się kurde okaże, że to jest gdzieś w ogóle w ukrytym miejscu, nie? Dobra, lecimy. Przemińcie sobie ten film, bo to jest po prostu poziom, level, milion po prostu. 300 IQ. Możecie sobie przeminąć minutę później, bo to jest minutę zajmie. Chyba że komuś się nudzi, to może ze mną się ponudzić. Więc no, możecie popatrzeć, jak szukam sobie po prostu guzika wśród guzików. Zabiję autora, no. Ugh. Dobra, trochę spamienia będzie. Nie będę tego montować, ma być całość i tyle. A, co ja robię? Znalazłem! Udało się! Znaleźliśmy, a teraz mamy labirynt. Ty, to ja nie wiedziałem, że ja umiem grać w to. No ładnie, widzowie. No ładnie, widzowie.
Tam przyszliśmy. Nice. Mini survival. O nie! No super po prostu. No dobra, są te mini... Ty, to oni mówili, że ta mapa jest na ile? No to ja to zrobię w 10 minut, nie? Super, czysta ekipa. Super! No teraz musimy sobie pozbierać tutaj drewna i w ogóle. Czy miałem skina dziewczynę, halo? Nieważne, dobra. Nie wnikajcie, dobra? Dziwne to jakieś, dobra. Tu robimy sobie pyk, crafting. No mówię, to jest taka typowa sobie mini, to są takie typowe minigry. Robimy sobie tak, pyk, pyk, pyk. Oka kamienia, super. Musimy jeszcze zebrać sobie od razu na piecyk, to sobie zbierzemy tu wszystko, zrobimy sobie kamienny i wykopiemy sobie węgiel, dobra. Biorę. Pyk, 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 pyk. Tak, kopiemy sobie tutaj i zaraz lecimy sobie po żelazo. Dosłownie, nie wiem, jaki tytuł dać, ty. I co teraz? Dobra, teraz czekajcie, bo nie. To jest żelazo? Tutaj są diaksy, dobra. To nie tu, to tam będzie żelazo chyba. No zgadłem. Jednego nie rozumiem. Czemu mamy skina dziewczynę? Nie? Dobra, super. Dobra, przepalamy, lecimy po diaksy, wychodzimy stąd. Nie wiem, coś tam jeszcze będzie, czy to już koniec mapy? Nawet nie wiem, szczerze mówiąc. A, zapomniałem przekazać informacji, ojeja. Ten film nie będzie o godzinie 16, tylko będzie wstawiony wcześniej. No wy już to oglądacie wcześniej, ale no ja wiadomo, mówię to wcześniej. Ponieważ mam wyjazd o godzinie 15, więc ten film będzie koło 14 pewnie wstawiony. Tak myślę. A przepaliło się, przepaliło się. Pyk.
Pyk. Dobra, akurat mi na kilof diamentowy starczy. Dobra, wychodzimy stąd. No i teraz sobie pokopiemy chwilę. Możecie napisać w komentarzu, jak wam życie leci. Super. Więcej nie mogła tego walnąć. No wreszcie, no. Aha, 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 dobra, czekajcie, bo zniszczyłem coś, czego nie miałem zniszczyć. Parkour. Dobra, jeszcze parkour, chyba koniec mapy. Proszę nie pisać, że jestem noobem w parkourach, bo ja parkourów nie lubię. Spawn pointa sobie damy. No i o tym mówiłem. Dobra, zapisał się spawn point, super. Ech. Nie lubię tego, dobra? Umówmy się. Dobra, tu sobie dajemy spawn pointa, od razu mówię. Parkour 2. Super, będę po czaszkach skakać. Niu. Niu. Oj, no super. No, mapencja trochę trwa. Nawet nie wiem, czy się nie wyrobię dokładnie w 15 minut. Dobra, spawn pointa dajemy. No nie, już prawie. Dobra, tutaj to jeszcze doskoczę chwilę. Zgony 3. Co to za zgony w ogóle?
A ja nie rozumiem tej tabeli. Myk. Powoli się zacząłem niecierpliwić i dlatego parkurów nie lubię, dobra? No nie. Przepraszam, już cierpliwości nie mam do mapy, nie? Zwykłe minigierki. Dobra, traf do celu. Jeszcze! Kurde. Dobra. Dobra. Czekaj, bo ja cicho byłem przez kilkadziesiąt minut. Przez minut. Przez kilka sekund. Ty no wtrafiłem przecież. To się trafiłem, halo. Traf do celu, to się wtrafiłem do celu, halo. Ej, no poczekajcie. No patrzcie, wtrafiłem. O kurde. I co ja bym niby zrobił, jakbym wtrafił wszędzie do celu, co? Jak tu nie ma żadnych, niczego tu nie ma. Mapa źle zrobiona, halo. Czy jest tu w ogóle jakiś command block, czy coś? Jest tylko ten napis. To koniec? Czekaj, to koniec mapy jest. Tam coś jeszcze jest. No jak ja się niby miałem stamtąd przeteleportować, jeśli w ogóle nie tam... Co to jest w ogóle? To jest labirynt. No i jakim cudem miałbym się tam stamtąd przenieść gdzieś, jak to są zwykłe przyciski? Żadnych command bloków, nic. No i dobra, wydaje mi się, że tym akcentem zakończyłem sobie dzisiejszą mapkę. Nie mam pojęcia, jak to można skończyć. Przecież tu nie ma żadnych, nic nie ma. Więc ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie, no i cześć.